Witajcie w moim Hydeparku. Jest to miejsce, gdzie możecie zamieścić komentarz do treści, które umieszczam na moim kanale. Przy innych filmikach nie możecie tego zrobić, gdyż mają ustawioną opcję bez ograniczeń wiekowych, czyli mogą ją oglądać dzieci. YouTube przyjął opcję blokowania komentarzy w filmach dozwolonych do oglądania przez dzieci, żeby chronić je przed nadmiernym hejtem, który jest wszechobecny w internecie. I ja też w moich filmikach chcę ograniczyć ilość hejtu i dlatego taką opcję ustawiłam, żeby wyeliminować zbędne treści nie na temat. Ale tutaj możecie się podzielić swoimi przemyśleniami, możecie zadawać pytania, możecie skomentować to, co zobaczyliście. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do komentowania i do kolejnych filmików. Cześć!